Szukajcie Pana i mocy Jego, Szukajcie zawsze oblicza Jego. Psalm sto piąty, czwarty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Szukaj mojego oblicza, a znajdziesz zaspokojenie swoich najgłębszych pragnień. Mój świat jest pełen piękna, które ma przywodzić na myśl mnie i przypominać o mojej stałej obecności. Ziemia nieustannie obwieszcza moją chwałę tym, którzy mają oczy do patrzenia i uszy do słuchania. Zanim zacząłeś mnie intensywnie szukać, twój umysł spowijały ciemności. Postanowiłem napełnić cię moim światłem, abyś mógł być latarnią dla innych. Jednak nie ma tu miejsca na dumę. Twoją rolą jest odbijanie światła mojej chwały. To ja jestem Panem.